Ej, zacina streama czy alright everything, my friends?
No, to są lagi.
Ta? To już się wkurzam.
Mhm. No to dobry komputer masz ją.
Nie, internet to dupy.
Komputer też.
I don't think so, my friend. Nie wiem, w ogóle mam nagle z dupy 20. Czemu ten typ przeszedł przez mojego emola? So, wow, just fuck. Stój, pajacu. Z pięcioma. Deklu. Wyjebie się. Wyjebał! Woohoo! Jestem Bogiem! Jezu, 200, 210 paladyn. O Boże, łatwo. Łatwo.
Zaraz zobaczę, nie?
Łatwo, boys. Łatwo to było. Łatwo. Rip, rip, rip.
A te potwory, zablokować go potworami.
Ale jestem dobry w tą grę, Boże. Boże. O, ale go wyklikałem. Tak to się robi. 210 paladyn.